Green, what's your problem, Green? What is your problem? Me say alone ram. Me say alone ram.
To jest jeden z lepszych shotów CS-owych. Dobra, ile mam punktów? Około 30, prawda? Wygrałem tą grę Yasuo. A dawno Jonaszem nie grałem. A może to i lepiej. Na ostatnie chyba z 8 gier Kassadinem przegrałem wszystkie. Tak uważam. Tak, nie, nie uważam, tylko tak jest. Chyba wypadałoby zmienić tą pasę, co? Grasz na streamerkę z Francji na Lulu?
Obiektywna opinia: Ronaldo jest tytanem pracy, jak gra w piłkę ogląda go się spoko, nie można mu odjąć, że jest jednym z najlepszych piłkarzy w historii, jednakże Messi grał i gra bardziej widowiskową piłkę dla oka, dryblingi, kiwki, lepiej się ogląda takie coś.
Na kobietę gram? Priminek. Zaczyna się. Tak, tak, wysyłajcie mi pieniądze o tym, kto jest lepszy. Tylko Ronaldo, jak coś. Najlepszy jest. Ty, właśnie, jak tam Lech Poznań? Wygrał coś w końcu, czy dalej są śmieciami? Miałem na tym kuponie 2400 zł i tylko te kurwy nie weszły, no. Mam nadzieję, że następny turniej już nie będzie w Poznaniu. Goń go, kurwa! Tego! No nie wiem, ale czemu, kurwa, ich botlane jest tu pierwszy? No dlaczego? Dlaczego? Dlaczego, kurwa, ten botlane jest pierwszy ich, no? Dlaczego? Dlaczego, kurwa? Dlaczego ich botlane jest lepszy od naszego, no? Dlaczego ty schodzisz Kassadinem mając trzeci level? Wypierdalaj z tego czatu, jeżeli myślisz, że popełniłem błąd teraz. Bo zszedłem. Za śmieć, kurwa, mam jeszcze czelność takiego napisać. Tak, przejebaliśmy, bo ja zszedłem Kassadinem.
Okej.
Kurwa, no. Ja powinien mieć 1-0 w tej grze, przysięgam. Ten Kayn powinien paść szybciej.
Nie czyli mordy stary, to, że ja mieszkam teraz sam i się nie mam sąsiadów jakichkolwiek, jest jedną z lepszych rzeczy, co mnie doświadczyło. Mogę drzeć mordę, o której chcę, kiedy chcę, jak chcę. Mogę grać w piłę, napierdalać po ścianach. Tak jak wczoraj. Sobie zdałem sprawę, jakie to jest cudowne.
Słuchaj warchlaku, jeszcze raz obrazisz wielkiego Lecha, to ci ten Lębork czy chuj wie jak się ta wieś nazywa skończy jak Troja.
Jebać tego Lecha. Jebać tego Lecha. Ale ja myślę, że piłkarze aktualni Lecha, po tym co Lech odjebał 4 pierwsze mecze, 3 porażki, 1 remis, też mogą powiedzieć, że aktualnie ich drużyna się chuja. Ghostuje mnie na Lulu? Niemożliwe. Byłoby bardzo niesprawiedliwe. A ładna chociaż ta streamerka? You want me? Wspieram sezonowców? Co to znaczy wspieram sezonowców? No stwierdzam fakty, no. Czy Lech Poznań aktualnie gra dobrze? No nie. Jak na to, że są mistrzami Polski, robią to co Legia ostatnio. W tamtym sezonie. You want me? Czy będziesz mógł mi podłubać w nohalu na fejmie? Czemu chciałbyś to zrobić? Ta przyjemność. Jaka to przyjemność dłubania mi w nosie? A co jak będę miał jakiegoś... Świetnie. I spierdalasz do bazy, bo idzie już Kayn do ciebie.
Tak, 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 kurwa, no nie, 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 nie uciekniesz mi, kurwa, to nie jest sprawiedliwe, że jej uciekniesz. Nie no, ucieknie mi, prawda? Gdzie on jest? Musiał tędy pójść, nie?
Kiedy gówno wyjść nie może, sraj na Legię to pomoże. Lech górą i nawet nie mów inaczej.
Musiał iść tutaj, pewnie. Pójdź z tym lechem, stary. Użył E? Nie miał cooldownu. A chociaż mógł mieć cooldown. Nie, nie miał cooldownu, tutaj użył, w tę ścianę. Chyba skieruję tę grę, bo mam dobry początek. FIFA 15, ty! Bo FIFA 15 to była ostatnia FIFA, jaką sam kupiłem.
Byłem kibicem Barcelony za czasów 2008-2012 za czasów.
I była bardzo fajna. Potem chyba już to szło w złą stronę. Widziałem TikToka, że Mbappe już nawet się nie cieszy z goli i że odjebała mu od kaski, tak pisali. To git czy nie? Myślicie, że po tym sezonie... Kurwa, kiedy Ronaldo skończy karierę? Po tym czy następnym? W sumie tak wypadałoby już wypierdalać, w sensie no... A, RK. Kurwa, co? To mogę paść?
Co jak co, ale Sir Alex Ferguson każdy trener.
Kurwa, zapominam o tym szczurze i 700 golda mu oddałem jak debil, zapominam, że on istnieje, no. Lulu mnie obraża? Imagine, kurwa, że mnie, nie wiem, bolały słowa wyzwiska kobiety, nie? Oczywiście to ten, no. Żeby nie było. Obie płcie są jak najbardziej równe. Ale ja po prostu nie czuję, że jakby kobieta mnie wyzywała, to że miałoby to jakieś odczucie. Wiesz co chodzi, nie? Osobiście. Dawaj, tu przez ściankę. Tak, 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 tak. O! Tak, rób mi właśnie. Ty, bo tu jest chyba niewidzialny tweet. Nie. Ktoś tu był.
Nieźle. Jak na kurewkę. <clears throat> Ile ma ten? Ile ma od 0 do 10 ta streamerka? To ważne. Jak 0? Nie może być aż tak źle. Albo inaczej, jak mielibyście ją porównać do jakiejś influencerki polskiej. Streamerki kogokolwiek. Murcix, Nieuczesana, Kasix, Mrs. Honey. Inaczewa? O kurwa, poczekaj. No nie wiem. Co mam jeszcze zrobić, no? Noliw? Chłop? Znaczy w sensie to jest transseksualna kobieta? Zapomniałem, że ten, wiecie, o co chodzi, nie? Czemu Sara niby ci serce łamie? Kurwa, no! I se przeżyją wszyscy! Rób to, robimy to. Jak przyjdą, to ich zabijemy, po prostu. Krótka piła. Bierz to. Dobra, R. Jesus Mighty. Chodź tu. O, chodź, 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 chodź. No nie, już żartowałem. Dobry Ignite. Darmowy. Teraz pytanie, czemu jej tak mało zadałem na full combo? Gdzie Twitcher? A, no tak. No. Pewnie, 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 no. Jakie on ma itemy! Ja sam mu oddałem dużo golda. Niedobrze.
Nie no kurwa, na chwilę się zatrzymałem tylko. Nie, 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 daj mi healka, cokolwiek. Jakiś healeczek, coś? Healek, W, cokolwiek masz? Kurwa, żyję. Nie mogę, no i 2 na 1, przykro. Kurwa, no! Czemu ja nie gram na Maokaja na suporcie, bo Serafin? Gdzie nagle AD carry może 2 na 1 robić? Mogę na kobietę przegrać. To wbrew zasadom Top G. Ile jeszcze gierek dzisiaj? No jak kurwa, no nie wiem ile. No ja na pewno gram dzisiaj tylko w ligę, horrora nie będzie. I myślę... Ja myślę nad tym nowym kontem, kiedy to wystartować.
Kupileschu?
To kupiłem? Nie wiem, jakoś... Kassadin kiedyś mógłby 3/4 HP zadać w ten sam sposób. Hu, co to jest Hu? A, Hustlers University. Nie, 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 nie kupiłem. <laughs> Nie kupiłem. I zabrała mi liga, no ale stary, jakbym grał codziennie horror, to by horrorów zabrakło, no już zabrakło tak naprawdę, no mam tylko jeden przygotowany albo dwa. Gdzie i tak była, przez długi czas była posłucha i nic nie było, żadnego horroru. Ty Barona robimy? Aż tak? Smajtuj to. On nie ma smajta?
Drakul taki rozpierdol miała na chacie, że zmieniła na 1 H opsa, a miała napisać wys gdzie GM bly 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 do zobaczenia w D1. A i ona to taki trochę taki alternator od Poloneza, tylko pomieszany z gamingiem, ona cię najebie XD wyscha XDD.
Czekaj, właśnie ją idę dojebać. Tak!
Jest, może to ta jedyna, może z wyglądu jest 10 slash 10 ble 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 ble.
Ble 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 ble.
Bierz tego inhibitora. Dobra, chuj z tym inhibitorem.
Słyszałeś, że Ronaldo chce odjeść z mu, nie dziwię mu się, gra z Maguire'em w drużynie, który jest bardziej znany z TikToka, że troluje i jest królem strzelców strzelając do własnej bramki, a i co powiesz, że możliwość przejścia jest do Atletico Madryt slash Sporting. Maxil, dałbyś się wyciągnąć na jakąś randkę?
Pierdalamy.
Jak się zgodzisz, to piszę na ik.
Z tobą, WoW? Ja to spotkał, żeby tobie pionę przybić, nie? Takim koksem. Jak powiedzieć, kurwa, żebyś kogoś zabił, ale że nie ten zabił. W sensie wiadomo, że mówimy o grze jak coś. Cały czas mówimy o grze. No, o co ty mówisz? No kurwa, w grze się zabija. Widzisz, że ja mam 11 killi. 11 razy zabiłem człowieka w tej grze, rozumiesz? Gdzie on jest? Ślepy czy co? Byś mi włożył rękę do gardła? Ty nawet niezły tekst.
To fałszywy WoW był, sprawdź maila, że nie wysłałem tamtego donata. Ale ja rozjebalbym ci lepo krawężnik.
Tak tacy ludzie istnieją tylko w internecie, ziomeczku. Jedź na IEMA. Mają duże głowy, zapomniałem to powiedzieć. Ja się boję Twitch, nie, Twitch na bocie, dobra. Ile mi brakuje? 100 goldziska. White. Please. Tacy ludzie jak wy istnieją tylko w internecie. Pewnie nawet nie macie do kogo szczeknąć po niemiecku, nie? On jest martwy. Jak kobieta została zmiażdżona.
XD ona powiedziała, że jej top jest little dift tak jak penis NN mida JPRLD bly bly, tak jak mówię, widzimy się w D1, a i co z horrorkiem chłopce CF 245.
Kurwa, no prawie pentakill, ale jak może Eclipse K mnie zone-shotować, no?